Cześć, witajcie widzowie. Niestety nie mogę nagrać dzisiaj jakiegoś filmu. Telefonu jakoś za bardzo nie mogę ustawić w dobrym miejscu, żeby mi fajnie nagrywał. Do tego mi zużyła właśnie ta kamera. Ale zapytacie widzowie, co się stało z tą kamerą? A to się stało z tą kamerą, że ta kamera się po prostu zepsuła, padła. Po jakichś trzech czterech miesiącach kompletnie padła ta kamera. Nie działa. Możemy ją podłączyć. Zrobię cięcie. Dobra widzowie, coś mi tam się dzieje z komputerem. Buczy jakoś dziwnie, ale dobra. Kamera ma taki ring. Po podłączeniu w ogóle czarny ekran. Tu macham przed tą kamerą, nic. Ciemny ekran, nie działa. osiemdziesiąt złotych kosztowała. Tylko ten ring świeci. Kosztowała osiem dych. Zepsuła się po trzech albo czterech miesiącach. No, niestety widzowie. Dzisiaj chyba nie nagramy filmu. Przepraszam bardzo.